Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja mam na imię Michèlle D, jestem tarocista z certyfikatem, no i porównam też z numerologią, astrologią, Human Design, e, właśnie w analizach kompletnych. No właśnie są różne e, prace, które ja dla Was mogę zrobić, e, analizy albo tylko położenia kart. E, to ja właśnie też mam na dole mój adres e-mailowy, jak Ty się interesujesz takim położeniu na przykład, albo jak macie jakiś problem i to też możecie mi określić trochę ten problem, ja też mogę coś polecać, jakąś pracę, którą ja robię, czy to na bazie dat, albo no tylko, nie ma tylko, tak. <laughs> Też są bardzo akuracyjne karty właśnie z kartami. I teraz właśnie mamy dalszą analizę partnera. Jakoś to wy naprawdę zasłużyłyście, albo jak to się mówi, też sorry za mój polski, to ja właśnie nie umiem po polsku, tak jak wy słyszycie. <laughs> To właśnie mój kanał jest po polsku, po niemiecku, czasami też po angielsku, jak mi się chce. Ja chcę trochę odświeżyć mój mały język, języczek, tak? <laughs> To też po angielsku parę rzeczy też czasami są, ale to ja właśnie się staram z wami pokomunikować tak dobrze, jak umiem. To jest właśnie dalsza analiza partnera po polsku. Tutaj mamy trzy olejki od Anariva. Symbolizują te trzy olejki trzy partnery ulubione. To znaczy, jak ty jesteś um, kobieta i kochasz mężczyznę, to możesz sobie wyobra- wyobrazić, że symbolicznie to jest pierwszy orakel, to jest drugi orakel, a to jest trzeci orakel. I jak ty masz kogoś w sercu i też jak jesteś mężczyzna, kochasz mężczyzn, to to samo. Nie, kochasz, <laughs> sorry, sorry, kobiet, to to samo. Albo mężczyzn, albo kobiety, kobiety, to wcale tutaj nie zależy oczywiście, tak? Jest ten <laughs> orakel dla każdego. <laughs> To nie zależy, jak kogoś kochacie. Czy to jest żeńska energia, albo męska. Możecie sobie teraz wyobrazić, że symbolicznie to jest orakel na... Um, pierwszy orakel, jak się e, czujesz pociągana albo pociągany do jakiegoś orakel, no to właśnie możesz teraz pomyśleć, że orakel jeden, dwa albo trzy jest teraz to, co masz wiedzieć o tej osobie. Też możecie oczywiście trzy osoby mieć, ja? Też możecie dziesięć mieć, to mnie to nie obchodzi. <laughs> Nie, ale lepiej fajnie, bardzo fajnie też jak ktoś właśnie, albo jak świeżo się e, znacie, no to też dobrze właśnie mieć do, no fajne kontakty i tam coś może w końcu być miłością, mi, miłością albo nie. Ale też jak wy się znacie już dłużej, albo macie relację, albo małżeństwo, no to też możecie oglądać oczywiście. Dobrze.
To podam wam jeszcze trochę czasu, możecie sobie wybierać, definiować, na kogo to teraz ma być. Pierwszy mamy tutaj orakel, drugi mamy tutaj, trzeci tam. I będzie czas, kiedy te orakel będą um, się zaczynają właśnie w komentarzach. Pomedytujemy trochę. Dobrze, my zaczynamy właśnie teraz z pierwszym orakel. Ja tutaj mam karty, będę tasowała te karty, sorry, to wy będziecie teraz tutaj na ciemno, bo ja będę tutaj na żywo tasować. Momencik, proszę. I zaraz będzie orakel dla lewej strony, dla pierwszego. I teraz będzie się koncentrować na energię. Dobrze. Mhm. Ja tutaj się właśnie pytałam, co jest między wami. Um, no właśnie, wypada jakaś komunikacja, albo wy chcecie mieć komunikację. On albo ona chce mieć z tobą komunikację, ale jest blokowane coś. Może oni już innego partnera mają, rodzinne struktury albo coś takiego, albo jakoś nie umieją z wami komunikować. Jak tam nie ma jakiejś struktury, to też może być psychologiczna rzecz, że oni jakoś są nieśmiały albo w jakiś sposób nie umieją do was przychodzić. Okay? Ale tutaj właśnie wy się interesujecie się komunikować razem, to na pewno, jak nie macie kontaktu. Jak macie kontaktu, to może ten kontakt by być taki bardzo mały, taki bardzo młody kontakt. Może to być nowa osoba w twoim życiu, a jak nie jest nowa osoba, no to to właśnie jest blokada tutaj w tym. Trzeba wyruszyć tą blokadę, ale nie ma jeszcze ten czas. Wy oboje wiecie, że trzeba tutaj czegoś robić, się wyluzić od tej jakiejś sytuacji albo co, albo być wolni, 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 tak? Trzeba być tutaj więcej wolnym, ale trzeba też akceptować, że tak szybko właśnie nie idzie. Jaki jest, jest potencjał między wami? Pasujecie do siebie, by było to coś dobrego albo nie? No wiecie co, to jest to tak, wy też macie wasze rany. Ty i on, albo ty i ona, nie zależy. To wy tutaj zamykacie serce i może to tak mieć, też być taka tendencja między wami. Muszę powiedzieć, bardzo intelektualne um, podejście, możecie dobrze um, filozofować, fi, filozofować, jak to powiedzieć. Um, no właśnie, wy jesteście bardzo inteligentni i możecie bardzo fajnie z, um, razem e, mówić, myśleć, no taki sposób, tak? E, filozoficzne takie rozmowy mieć razem i też dobry seks, też trzeba powiedzieć, ale nie są takie, nie są to takie miłosne karty, ok?
No afera, interesująca afera bez miłości. No to jest to, co taki potencjał, który ja widzę. Um, no wiesz co, co, co oni czują o, o tobie? O was, tak? O, o, o każdemu, który tutaj właśnie ma ten pierwszy orakel. Jest to ogólny orakel, ludzie. Ja? Jest to bardzo ogólny orakel. I e, może to teraz na ciebie pasować, ale też nie musi, ludzie, bo to jest właśnie ogólny, to jest tak trochę jak horoskop w gazecie. Bardzo często one pasują, muszę się przyznać, ale nie jest to gwarancja. Żeby tak naprawdę oglądać wasze energię, to e, bym proponowała e, takie położenie mieć um, właśnie um, osobiste i możecie zawsze się spytać, jak to można um, zamówić. Na dole jest mój adres e-mailowy i spytać się, nic nie kosztuje, oczywiście, tak. To właśnie jest po niemiecku, to parę z was na pewno może też po niemiecku umiem, albo jakoś też takie wylądowały w życiu w, w Niemczech, albo gdzieś w Austrii, to Fragen kostet nichts, tak? <laughs> Że normalnie um, to ja podaję wam informację, jak, ma, jak wy macie ochotę mieć czytanko, no to robimy, a jak nie, no to też oczywiście bez problemu, ok? No właśnie, to oni są chyba w małżeństwu i oni wcale tam nie mają takich romantycznych uczuć, to jest to. Aha, ale z tymi kartami inaczej to wygląda. Oni by się bardzo chętnie z wami ożeniły, ludzie. Są to głębokie uczucia, które bardzo pomału rosną, albo już jakiś czas minął i oni rosły i oni by chciały właśnie mieć coś stabilnego i relację stabilną i się ożenić. Co ty masz zrobić w tej sytuacji? Się ruszyć wprost. Jakoś tam nadzieję mieć. Twój kierunek, w twój kierunek ruszyć, twoje problemy, jak masz, albo coś tam, nie? Twoją karierę robić, twoje życie żyć, ale mieć tą nadzieję. Co będzie? Aha, wy będziecie wolni, albo on, albo ona. Ja. I będziecie być w kontakcie i może naprawdę to rośnie. No bardzo, bardzo pięknie. No wiecie co? Jest to, są to bardzo fajne, optymistyczne um, predykcje, jak to powiedzieć. Dobry orakel, ludzie. Dziękuję wam bardzo. To właśnie był pierwszy orakel. To są Anariva olejki, są bardzo fajne, bardzo fajnie pachną, jak perfum. I e, to jest właśnie energia, um, energia to jest um, pieniędzy. I funkcjonuje. <laughs> No bo ja to właśnie używam te rzeczy jako perfum i one funkcjonują dla mnie. Jest tu właśnie to był milioner. No może on jest milionerem, ludzie. <laughs> Drugi orakel będzie właśnie tutaj.
To tutaj stoi, że będą życzenia. Jak masz życzenia, to oni będą szybciej realność. Fajnie. To był ten drugi orakel dla, dla tej grupy, który właśnie drugi ma. A ten trzeci to jest na miłość. Możecie, ludzie, też u mnie te, te olejki um, sobie zamówić. To możecie mi też e-mailka napisać. Dzięki Pile One, po angielsku, tak? <laughs> Położenie jedno. I właśnie ruszamy do drugiego. I teraz będziecie na ciemno znowu. Przepraszam za to, to ja teraz będę znowu te karty sobie tasować. Jeszcze jestem na urlopie, moje karty mam ze mną. To znaczy, jak chcecie mieć położenie, zawsze mogę z wami, z wami robić, no bo zawsze mam moje karty tutaj. Też dalszą analizę też możemy zrobić. No wszystko jest możliwe. No i właśnie teraz będziemy się koncentrować na drugi orakel. Dobrze. Co was łączy? Mhm. Moc jakaś tutaj, ósemka. Wy się bardzo dobrze um, rozumiecie. Wy um, macie naprawdę duchowa taka relacja jakoś, tak? On jest twój najlepszy przy-, przyjaciel albo przyjaciółka. Jak wy jesteście razem, to jest to jak dzieci. <laughs> Albo jak nie jak dzieci, tylko takie porozumienie bardzo fajne. To jakby tak był jakaś, jak wy byś, to też może być plutoniczne, wiecie? Ale tutaj też jest dużo pasji, ale ta pasja wy chyba nie czujecie. Tutaj jest taki trigger. To może być, że ty najlepszą wersję um, tobą będziesz przez niego albo nią i on albo ona też, bo um, tutaj to jest tak, że wy się właśnie tak ruszacie. Um, to też może być nieprzyjemne, oczywiście, albo może to też być, być przyjemne, ale wy roz, ro, rośniecie, tak? Wasze dusze rosną, e, czy to są sytuacje, e, które są przyjemne albo nie, ale jakoś tutaj naprawdę macie dobry, dobry kontakt i dobrze, dobre porozumienie. Okay? E, jaki potencjał jest z wami? Potencjał soulmates. Aha, to wy jesteście ludzie. Wy tego chyba tak nie czujecie albo czujecie, ale wy jesteście może karmiczne partnery, które mają jeszcze potencjał sobie um, jego albo jej potencjał najlepszy i twój potencjał najlepszy naprawdę wypracować i dlatego wy się znacie. I tutaj jest też temat z matką. Może być, że wy oboje macie temat z matką, a to jest tak bardzo nieświadome. Może to też być coś, co was bardzo łączy. Ale też najlepsza wersja znowu być. Tutaj jest dobry i fajny potencjał, ale trzeba to widzieć, tak? Ale tutaj jest naprawdę coś, coś takiego, co ja widzę. Co on albo ona czuje dla ciebie? Właśnie tego jeszcze tak nie wiem. No bo tutaj są jeszcze rzeczy, to oni właśnie nie wiedzą, co one czują. Oni właśnie, i też wy chyba może też, nie czujecie tą głębokość, które, która właśnie ta relacja ma, tak? Może to też naprawdę być coś karmicznego, co wiele, wiele żyć wy już się znacie, ale tutaj jest naprawdę temat, najlepsza wersja być, e, finanse też mo- mogą być temat i wszystko, co ma em, razem wspólnie z, z temat matką albo babcią też, tak? Ale wy tego tak do końca tego nie kojarzycie, to trzeba tutaj naprawdę wypracować może psychologiczne rzeczy albo coś takiego. E, co on jeszcze, co on albo ona dalej czuje? Hmm. Do ciebie. No miłość, na pewno. Miłość, tak? Ja, miłość. Jest to miłość. Jest to miłość. Jest to na pewno miłość. Ale tutaj też są inne kobiety, tak? To on albo, no, ta osoba, tak? To może też mieć taką tendencję, żeby też flirtować dużo, dużo, dużo z innymi w jakiś sposób, okay? Ale to też może być, że oni też chcą i potrzebują taką żeńską energię, bo to też może być temat z matką. Co ty masz zrobić? Kochać i się otwierać do tej osoby. Hmm. No właśnie, tutaj też są inne kandydaty. Ja to widzę, że tutaj, no właśnie, się kolegować jest droga do serca. Bądź, jak jesteś kobieta, bądź ta najlepsza koleżanka. Akceptuj wszystko. Rozumij wszystko. Nie być szmatą, ja, ale być ta koleżanka. Nie friends with benefits, ludzie. Wiecie, o co chodzi? Nie koleżanka do łóżka i do serca, i do wszystkiego.
Bądź ta koleżanka plutoniczna. Ja? I to powol, powolu oni się otwierają i będziecie się ufać. Dobra, a co będzie, jak tak zrobisz? Aha, i być trochę pasywna, to ja bym tam jakoś teraz nie dzwoniła. Albo nie zależy, nie zależy, tutaj nie zależy. Jest to tak, macie dobry potencjał, macie bazie, czy ty tam pierwszy raz będziesz tam pisać e-maila albo WhatsAppa za jakiś czas, albo on, to nie, nie zależy. Ale bądź ta platoniczna koleżanka i, um, i tak macie dobry kontakt i fajny czas. I jak mówicie razem, to możecie nocy gadać i mówić, tak? Bo, bo wy tak naprawdę macie taki twin flame, to jest. To są takie bliź, bliźnięta tutaj. Nie? Ale teraz ludzie, znowu realność, kuźwa, no bo ja wiem, że parę tutaj oglądają, które myślą, no właśnie Michelka powiedziała, że to jest teraz mój... Tak, większość wie, że to jest ogólny orakel, że to może pasować albo nie musi pasować, yada yada dada, ale też są nie mało kobiet, które teraz słyszą, ona powiedziała twin flame, ona po- powiedziała bliźnięta, to na pewno teraz to on, tylko on i nikt inny jest teraz mój przeznaczony. A to jest do dupy takie myślenia, ja? Jest to zawsze um, um, ogólny orakel i jak ja powiem, bądź ta najlepsza koleżanka, to akceptuj też, jak też zostaniesz może ta koleżanka, tak? Nikt nie mówi, że to ma być tak jak u Walt Disneya, dobra? Bo Walt Disney to nie jest normalny świat. Może się stać. Pretty Woman wczoraj był um, właśnie na T V. <laughs> Pretty Woman, to ja się pośmiałam bardzo fajnie, tak? To jest komedia trochę, ale to też może się stać. Wszystko może się stać. Uniwersum jest wielki, dobra? No właśnie, trzeba właśnie mówić, ok, to jest ogólny orakel i też i na osobistym, jak ja coś podobnego widzę, no to, to też nie jest gwarancja, to tylko jest gwarancja, że wy się naprawdę tak polubicie, że to może być na życie, um, relacja, też to może być kolega na życie, może to jest naj, najlepszy twój kolega na życie, ale to jest coś wartościowo, cokolwiek to będzie, ja? No właśnie, bez oczekiwań, to jest to. A co będzie? Hmm. Właśnie to jest to, ludzie. No bo on albo ta osoba, ja nie, nie wiem, czy to tam oglądasz o partnerze albo partnerki. Oni są w takim stadium, gdzie oni właśnie wykorzystają kobiety, bo tutaj jest naprawdę problem z żeńską energią, ok? To jest to. I dlatego nie daj się Być ta koleżanka fajna, która ma też swoje życie i też robi swoje, profituje z swoich sytuacji w, żyć, w życiu, wygrywa i jego nie potrzebuje, ale się otwiera na przyjaźń. Ale nie więcej, musicie na, na was uważać, no bo on jest w toksycznej energii, trochę taka to, toksycznej narcissista. Może to być faza, ok? No bo on jest taki, tutaj są też bardzo fajne energie między wami. Dobra ludzie, to był właśnie orakel drugi. I teraz będzie orakel trzeci. No właśnie, też orakel drugi. Jak wy chcecie mieć osobiste czytanko na waszą sytuację, zawsze możecie mi napisać. Na dole jest mój adres e-mailowy michelledirelle at gmail kropka com. Dla każdego, tak, to możecie zawsze pisać albo właśnie też pytać o tych bardzo fajnych Anariva perfumek. No wszędzie możecie ich zamówić, ale też u mnie. No właśnie. Um, właśnie tak. Dobrze. Dalej idziemy z trzecim orakel. Jak ty masz tutaj Adam and Eve. O, nie mam tyle tasować, ja jestem bardzo intuicyjna, ludzie. Oni mi mówią, że to są te karty. No to ich będziemy teraz brać. Ja tylko tam co dwa razy tasowałam. Ho, okej. Co was tutaj łączy? Pasja, seksualność, może macie dobrą pasję w łóżku, tak ja? A, widzicie. Potencjał też, twin flame, soulmate, potencjał przy znaczeniu. Coś musicie się tutaj nauczyć, macie naprawdę coś razem, co macie się nauczyć, w coś iść. No właśnie, takie rzeczy tutaj. Macie się nauczyć też kontakt z innymi, kontakt razem, ale też w grupach kontakt um, i um, to, co właśnie, to, co właśnie z wami robi, tak? No właśnie, grupy tutaj są właśnie, albo rodzinny kontakt i seksualność bardzo taka. Um, no ale tutaj macie naprawdę e, dobrą, dobry ten tutaj. No bo wiecie co, no to ludzie, wiecie, jak tam nie ma tego bzzzt, to po co tutaj pytać te karty, ja? No bo na koleżanka nikt cię nie pyta, no, <laughs> no co? <laughs> Jest to też fajne, że jak tam jest jakiś fajny kontakt um, sensualny też w ten sposób, ok? Dobrze, a co było drugie pytanie? To, aha, to był teraz właśnie, co was łączy. Jaki jest potencjał dla was? Mhm. Aha.
Wolność. Małżeństwo, ale wolność też. Wolność, kontakt do innych. Się naprawdę czuć bardzo dobrze em, w skórze swojej, ja? Jak to powiedzieć? E, akceptować swoje ciało, akceptować piękność, niepiękność, no wy wiecie, o co chodzi, tak? E, I tak dalej, żeby być naprawdę wolny albo wolna i akceptować e, wszystko, co um, chce być, żyć, jak to powiedzieć. Mhm, interesujące. Okej, co? Jakie są uczucia od tej osoby do ciebie? O, miłość. O Jezus. Miłość, miłość, ale też oni się jeszcze boją. Ach, kurde. <laughs> Oni są bardzo zranione, się boją i oni dużo, dużo myślą. Są bardzo w intelekcie, a ja czuję, że oni naprawdę się tutaj tak protektują, ale one mają takie miękkie serce albo tak bardzo taka e, się protektują, jakby oni astronaut by były i ta protekcja, wiecie co, te ubranie dla astronauta to coś, co ty widzisz, ale czujesz, że te serce jest miękkie. <laughs> Astronaut albo um, w tych filmach um, um, no nie, Jezus, z, z tych starych filmach z tymi królami i rycerzami, rycerz normalnie, wiecie o co? <laughs> Rycerz też tak wygląda, jak taki, no bardzo taki protektowany, no też musi być oczywiście, ale tutaj, ale, ale to jest słodkie, jakoś mi się podoba, no, jakoś to jest słodkie, nie? Co będzie między nami, wami? Wy myślicie, wy może też będziecie mówić o jak to zrobić, jak to żyć, co jest najlepsze. Wy też jakoś nie wiecie, jak zaczynać, jak myśleć, w jaki kierunek myśleć, co jest dobre, co jest złe, jak to, co z tym zrobić. Ale tutaj jest potencjał, jeszcze raz karta mi mówi, że wy się kochacie. Tutaj wy możecie być tacy przeznaczoni partnery, może to naprawdę jest nawet tu, twój twin flame, ja? No bo trzeba się nauczyć. Ale też trzeba prawdę żyć. Jaka osobistość jesteś, jesteś naprawdę. Jaki model od relacji chcesz mieć? Tak jak twoje rodzice tego mieli, albo chcesz, chcesz coś, co lepiej do ciebie pasuje, ja? Albo co naprawdę pragniesz. No to są takie kwestie, ale to są kwestie dla was właśnie. I on też ma te kwestie, ale tutaj są jeszcze rany, żeby naprawdę się tutaj otwierać i coś z tego zrobić.
A jakby to było, jak ty byś, ty, ba, ty byś tam e, kontakt robiła pierwszym? Nie. A jak, jak ty nic z tego nie zrobisz? Hmm. To wiecie co, ta rzecz potrzebuje czas. Dużo czasu. Dużo czasu. Dużo czasu. Ale jest tutaj potencjał naprawdę. I może naprawdę czas minie i potem coś będzie z, z wami. No ludzie, to jest właśnie ogólne czytanie. Proszę bardzo, tak. E, jak chcecie mieć osobiste czytanie, no to też możecie mi napisać. To wiecie co? Jakoś fajny orakel. Piękny orakel. Pierwszy był przepiękny, no bo to jest taki bardzo na serio taki był. Drugi też ma potencjał dobry, ale on właśnie jest w toksycznej energii. I tutaj trzeci to jest bardzo zraniony jesteście. Nie? No i to trzeba tutaj wygoić coś. Dobra, dziękuję Wam bardzo. To był właśnie Wasz orakel i pozdrawiam bardzo serdecznie. Tutaj są fajne te olejki. Możecie ich właśnie w internecie jakoś tam zamówić. Fajnie pachną, funkcjonują. Tak? No oczywiście zawsze też potrzebujemy naszą strategię w życiu i też pracy na coś. No oczywiście, tak, ale no jak właśnie używam to e, dodatkowo do logicznego myślenia, ja, wiecie o co chodzi, tak? I e, do strategii życiową, ludzką, no to bardzo jakoś mi pomagają. Ja myślę, że to dużo one dają, magiczne olejki. One są tak więcej tak do rytuałów. Ja zawsze mam tylko takie, robię takie bardzo jasne rytuały. No tam, jak tam mam jakieś życzenie, no to, to czasami robię coś takiego. No i fajnie funkcjonuje mi. <laughs> Nie wiem, jeszcze chyba nie jest czas, żeby to dla Was oferować. Nie wiem. W momencie nie, ale te olejki jakoś też fajnie pachną. Jak chcecie, możecie też mi e-mail napisać i za się zapytać. I na czytanko też e-mail. No i właśnie tylko to są informacje na początku i jak wy to dalej chcecie te czytanie, no to robimy, jak nie, to jest absolutnie okej. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. My zawsze youtubery się cieszą, jak dajcie lajka, czy tam do góry albo na dół. Jakaś relakc-, re-, em, reakcja od Was zawsze robi, że ten kanał e, będzie więcej w, w przodu. Wiecie, o co chodzi? I, i będzie więcej oglądany. To znaczy też jak coś myślisz, że był właśnie jakoś nienawidzisz na moim kanale, no to pisz to do komentarzach, bo to mi to pomaga, ja? <laughs> Dobra ludzie, ja żartuję. Mua, całuję, całuję. Pozdrawiam serdecznie, dzielcie się moimi filmami, no i właśnie zamówcie, jak e, tam potrzebujecie pomóc, zawsze będę z wami. Pa, pa, wasza Michèlle D. I dobry czas życzę wam.